W poprzednim, dziewiątym odcinku kursu Bitcoina od zera opowiadałem o tym, ile i za co płacimy giełdom kryptowalut. W tym odcinku, jak nie trudno się domyślić, pokażę samą platformę handlową giełdy kryptowalut, pokażę, jak się w niej nie pogubić i jak poprawnie z niej korzystać. Ja nazywam się Darek Dziduch, to jest kurs Bitcoina od zera. Zaczynamy! Na początku chciałbym zwrócić uwagę, że większość platform giełd kryptowalut ma dość podobny interfejs graficzny i sposób działania, więc jak już uda nam się opanować układ graficzny jednej z nich, to w zasadzie płynne korzystanie z innych giełd będzie tylko kwestią przyzwyczajenia się. Ja dzisiaj pokażę interfejs platformy na przykładzie jednej z czołowych polskich giełd, oczywiście z siedzibą na Malcie, a giełdą tą jest coindeal, myślę, że każdemu z Was znany. Sam coindeal to scentralizowana giełda kryptowalut, która również obsługuje oczywiście waluty fiducjarne, w tym polskiego złotego, więc jak nie trudno się domyślić, żeby zacząć z niej korzystać, trzeba przeprowadzić weryfikację tożsamości. Akurat na CoinDealu ona polega na przesłaniu zdjęć dwóch stron dokumentu tożsamości i nagraniu krótkiego filmu za pomocą kamery internetowej, więc tutaj nie jest to nic skomplikowanego. Osobiście mogę pochwalić coindeal za dość rygorystyczne podejście do bezpieczeństwa, bo giełda wymaga zastosowania dwustopniowego uwierzytelniania i wysyła specjalny jednorazowy kod autoryzacyjny na nasz e-mail za każdym razem, gdy logujemy się z jakiegoś I P po raz pierwszy. A o samym dwustopniowym uwierzytelnianiu to opowiem w jednym z kolejnych odcinków kursu, bo jest to ważna rzecz. Zanim jeszcze przejdę do samej platformy, to wracając troszeczkę do naszego poprzedniego odcinka, e, sprawdzenie mm, takich istotnych informacji jak prowizje transakcyjne na CoinDealu odbywa się w taki sposób, że wchodzimy w o nas, a następnie w opłaty. E, po zalogowaniu się na giełdę z poziomu strony głównej, wrócę jeszcze raz na stronę główną, jesteśmy teraz na stronie, e, właśnie głównej, na stronie startowej. Klikamy w zakładkę giełda, ona znajduje się w prawym górnym rogu. I przeniesie ona nas do strony rynki, gdzie możemy sprawdzić w zasadzie wszystkie instrumenty, które są na giełdzie w danym momencie dostępne, prześledzić aktualne notowania. Widzimy tutaj, ile każde z nich, ile każdy z instrumentów, ile każda z kryptowalut, czy no ile każda z kryptowalut po prostu kosztuje. No i możemy sprawdzić, jaki jest wolumen obrotów, czyli łączna wartość środków, które są zaangażowane w handlu na danym instrumencie. Wolumen obrotu mamy w tym miejscu.
No i też mamy wolumen obrotów wyrażony w samym bitcoinie oraz zmianę ceny w ciągu ostatniej doby. To też jest dość istotna informacja, bardzo dobrze, że jest tutaj zawarta. Do konkretnego instrumentu możemy przejść klikając na jego nazwę, czyli możemy kliknąć tutaj w Bitcoin U S D na przykład i przeniesie nas już do widoku giełdy. Ewentualnie możemy kliknąć kup lub sprzedaj. Oprócz tego możemy też wybrać rynek tutaj w lewym górnym rogu. Mamy wszystkie rynki wyszczególnione z takiej listy wybieralnej. Wchodzę oczywiście na widok giełdy. Teraz klikając w Bitcoin U S D wybierzemy sobie ten, wybierzemy ten najbardziej płynny instrument na giełdzie CoinDeal. Klikam w Bitcoin U S D i przenosi nas do interfejsu platformy, czyli do tak zwanego widoku giełdy. Widok giełdy i tutaj mamy oczywiście wykres notowań danego instrumentu. Jest to wykres, myślę, że każdemu z Was znany. To jest wykres z TradingView, wykres, który ma oczywiście tutaj wszystkie narzędzia, które TradingView dostarcza. Jeżeli chcemy mieć dostęp do większych narzędzi, między innymi do różnych e, wskaźników analizy technicznej i różnych kresek, linii trendu i tak dalej, to klikamy tutaj powiększ wykres i już tutaj mamy możliwość na przykład stworzenia takiej sobie linii. O, właśnie tak. Możemy ją też usunąć. Natomiast zmniejszymy ten wykres, bo on w tym momencie nie jest nam do niczego specjalnie potrzebny. Natomiast wykres, jak wiadomo, każdy wie, jak działa. Jeżeli nie wiecie, jak działa wykres, to zapraszam do najlepszego kursu analizy technicznej, który prowadzi Dawid Augustyn na naszym kanale YouTube oczywiście. Po lewej stronie znajduje się no, w zasadzie najważniejszy panel, panel otwierania zleceń na giełdzie. Mamy w nim dwie zakładki. Mamy oczywiście kup i mamy sprzedaj. Tutaj chyba nie trzeba niczego tłumaczyć. Jeżeli chcemy kupić bitcoina, to klikamy oczywiście w kup. Aby złożyć zlecenie oczekujące, bo na nim się w zasadzie w tej chwili skupimy. W tym przypadku to będzie zlecenie kupna. No, musimy najpierw określić, po jakim kursie chcemy kupić bitcoina. I tutaj mamy cenę, jaką chcemy cenę za tego bitcoina zapłacić. Powiedzmy, że będzie to dziesięć tysięcy. Ważna sprawa jest taka, że jeżeli nie chcemy stawiać zlecenia oczekującego, tylko jeśli chcemy kupić bitcoina po aktualnej cenie, klikamy tutaj w ostatnia. No i pojawia się ostatnia cena, jaka w order booku, w ofertach sprzedaży się pojawiła. Co oznacza, że jeżeli taką ofertę wystawimy, to najprawdopodobniej ona os-, zostanie zrealizowana od razu, czyli po cenie aktualnej takiego zakupu bitcoina dokonamy.
Później oczywiście ustalamy, ile bitcoinów chcemy kupić w zakładce ilość, więc powiedzmy, że chcemy kupić jednego bitcoina i dzięki temu w zakładce ostatniej, czyli w razem, wyskakuje nam informacja, ile będzie nas to kosztowało dolarów w tym przypadku. Oczywiście analogicznie będzie wyglądało to w przypadku ofert sprzedaży. Jeśli chodzi zaś o prowizję, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mamy dwie prowizje, maker, czyli prowizję niższą, oraz taker, czyli prowizję wyższą. No to prowizję maker płacimy, gdy nasza oferta nie ma odpowiednika po drugiej stronie orderbooka, a taker płacimy wtedy, gdy nasza oferta zostanie od razu zrealizowana lub gdy, gdy kupimy po najkorzystniejszej cenie ze zlecenia sprzedaży. Czym jest oferta stop loss? Bo tutaj mamy też taką ofertę jak stop loss. Ona w tej chwili akurat na CoinDealu nie jest jeszcze dostępna. Będzie dostępna wkrótce, ale oferta stop loss posiada coś takiego jak zlecenie zabezpieczające w sobie. To pozwala na automatyczne ucięcie strat w momencie, gdy kurs spada do poziomu, który sobie wcześniej określimy. Na przykład, gdy ustawimy stop loss na dziesięć tysięcy dolarów, to zakupione przez nas bitcoiny zaczną być automatycznie sprzedawane za dolary w momencie, kiedy bitcoin zacznie spadać poniżej dziesięciu tysięcy dolarów. Więc takie zlecenie również warto znać. Jeżeli ktoś ma potrzebę korzystania ze stop lossa, to na wielu giełdach również jest taka możliwość ustawienia tego zlecenia zabezpieczającego. Trzeba jednak uważać, bo na bardzo mało płynnych rynkach, gdy na przykład bitcoin spadnie poniżej tej ceny, którą sobie ustawiliśmy, to niestety, ale często stop loss działa tak na giełdach, że sprzedaje na jak najszybciej po wszystkich ofertach, jakie są w orderbooku. I może się okazać czasami, że sprzeda go nie po dziesięć tysięcy dolarów, ale po znacznie, znacznie niższej cenie, w zależności od tego, jakie oferty w orderbooku się znajdowały, więc na to również trzeba zwrócić uwagę. I na bardzo mało płynnych rynkach ustawienie stop lossa może się po prostu dla nas źle skończyć. Poniżej wykresu znajduje się order book, czyli również bardzo istotna rzecz na giełdzie, jeśli, jeśli nie najistotniejsza obok samego panelu stawiania zleceń. Order book, jak się nie trudno domyślić, skupia oferty kupna i oferty sprzedaży. Oferty kupna po lewej, oferty sprzedaży po stronie prawej. E, oferty kupna są posegregowane od najwyższej do najniższej, czyli malejąco, a po prawej są oferty sprzedaży, które są dokładnie odwrotnie uszeregowane, tak jak widać są uszeregowane od najniższej do najwyższej oferty, czyli rosnąco. W order booku możemy sprawdzić też wolumen handlowy. Tutaj mamy wolumen Wolumen, e, czyli łączną wartość zleceń. Przy ofertach kupna ona jest wyrażana w dolarze, a przy ofertach sprzedaży jest wyrażana w bitcoinie. Oczywiście skupiamy się tutaj na instrumencie takim jak bitcoin do amerykańskiego dolara, ale przy innych instrumentach będzie to wyglądało analogicznie. Order book działa tak, że jeżeli oferta kupna pokryje się z ofertą sprzedaży, to dochodzi po prostu do transakcji. Transakcji wiązanej, czyli transakcji kupno-sprzedaż. Ostatnie zrealizowane zlecenia, które po prostu, można powiedzieć w cudzysłowie, weszły, które zostały zrealizowane, można prześledzić tutaj po prawej stronie w zakładce w panelu Historia rynków i tutaj możemy sprawdzić. I widać, że większość tutaj było ofert sprzedaży, a jedna oferta kupna została a, zrealizowana. Jeśli chodzi o e, zlecenia, które zostały, zostały wystawione przez nas, to mamy tutaj moje oferty. To są oferty oczekujące, które czekają na realizację, a historia moich ofert to mm, wszystkie oferty, jakie w ogóle zostały wystawione przez nas na giełdzie. Stan konta dla poszczególnych walut i dla poszczególnych kryptowalut można sprawdzić w zakładce portfele. Ona się znajduje praktycznie, można by u góry, można by powiedzieć, że praktycznie w prawym górnym rogu. Klikamy w portfele i po kliknięciu w szczegóły portfela, powiedzmy, że szczegóły portfela bitcoinowego, można na przykład zlecić wpłatę, można zlecić wypłatę, można kupić środki bezpośrednio za pomocą karty kredytowej, można też sprawdzić, jakie operacje na tym instrumencie były wykonywane. I w zasadzie to jest na sam początek, myślę, że wystarczy do takiego... Tutaj można też sprawdzić w ogóle swoje wszystkie oferty, które były wystawione. Jak widać, tutaj żadnych ofert nie ma, no ale gdyby były, no to byłyby tutaj wyszczególnione. Chciałem jeszcze Wam przypomnieć o tym, że dostępne jest już najnowsze osiemnaste wydanie magazynu F X Mag, drukowanego magazynu dla inwestorów. Co więcej, przy zakupie prenumeraty F X Maga, czyli czterech wydań rocznej prenumeraty w cenie dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, za jedyne symboliczne jeden złoty możesz otrzymać kurs wideo, kurs, który opowiada o tym, jak nie dać się okraść na rynku kryptowalut. Jak dostać taki kurs za złotówkę? Już pokazuję. Wygląda to tak, że wchodzimy na sklep F X Maga. Jak widać, zjeżdżamy tutaj w dół, dodajemy prenumeratę, bo to jest promocja dla prenumeratorów, dodajemy prenumeratę do koszyka. Następnie zjeżdżamy trochę niżej i jak widać mamy tutaj kurs Nie daj się okraść na rynku kryptowalut. Również dodajemy go do koszyka. Następnie klikamy w sam koszyk. Pojawia nam się tutaj, pojawiają nam się dwa produkty.
A także e, opcja kodu rabatowego. Klikamy tutaj, e, w, czy posiadasz kod rabatowy. Kod rabatowy to B H K dwanaście. Znajduje się on w opisie wideo na samej górze. E, klikamy aktywuj kod i jak widać cena zmienia się na sto złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy, czyli prenumerata kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a kurs kosztuje jeden złoty.